W takim konkretnym obrazie wiedzieli Państwo, na co szykuje zamach PiS, Konfederacja obie i prezydent Nawrocki niestety. Nawet jak będą blokować, nawet jak będą wetować. I tak znajdziemy sposoby, żeby przynajmniej część tych środków uratować. I zastanówcie się, czy naprawdę chcecie uderzyć w samo serce Polski.
Oto miażdżące wystąpienie premiera Donalda Tuska, który bez owijania w bawełnę wypunktował sabotażystów z PiSu, Konfederacji oraz Nawrockiego. Tusk nie tylko pozamiatał, on obnażył ich skrajną nieodpowiedzialność w obliczu realnego zagrożenia.
Zaczniemy od spraw, które budzą zrozumiałe emocje i zainteresowanie całej polskiej opinii publicznej, a więc kwestia Rady Pokoju i Gazy oraz kwestia SAFE. Wielkich pieniędzy, jakie Polska ma, może, ma szansę ciągle otrzymać i wykorzystać na rzecz polskiego przemysłu zbrojeniowego. Rada Pokoju prezydenta Trumpa zbiera się w Waszyngtonie. Jak już wielokrotnie informowaliśmy polską opinię publiczną, naszych partnerów i także prezydenta, rząd nie przewiduje w tych okolicznościach i warunkach uczestnictwa Polski w Radzie Pokoju. Ewentualna wizyta w Waszyngtonie przedstawiciela prezydenta będzie miała charakter obserwacyjny, a więc w charakterze obserwatora przedstawiciel Polski może oczywiście uczestniczyć w tych obradach. Sprawę trzeba postawić jasno i chyba dość kategorycznie i precyzyjnie. Po pierwsze, Polska na pewno nie zamierza i nie wyśle polskich żołnierzy do strefy Gazy. Mamy swoje problemy bezpieczeństwa, nikomu nie muszę tłumaczyć, na czym jesteśmy skoncentrowani i na czym skoncentrowana jest polska armia i polskie wojsko. Polska także nie jest zainteresowana współfinansowaniem przedsięwzięć deweloperskich na terenie Gazy i to też chyba nie wymaga szczególnego wytłumaczenia. Pieniądze są potrzebne na inwestycje w naszych miastach. Jeśli chodzi o SAFE, dzisiejsza noc pokazuje ze szczególną ostrością, jak ważne są pieniądze, jakie udało się naszemu rządowi, naszym ludziom także w Brukseli zorganizować w Unii Europejskiej. Mówimy o tych setkach miliardów złotych dodatkowych kredytów na bardzo korzystnych zasadach, które mają służyć polskiemu przemysłowi zbrojeniowemu, polskiej obronie powietrznej. Dlaczego mówię, że ta noc jest wyjątkowa? Rosjanie dzisiaj zaatakowali Ukrainę, wykorzystując 425 środków napadu powietrznego, w tym 4 rakiety balistyczne Iskander, 20 pocisków CH-101, Różnego typu bezzałogowe statki powietrzne 396. Pamiętamy atak rosyjskich dronów w Polsce, ten wrześniowy. Więc wyobraźmy sobie, co oznacza atak 400 uzbrojonych dronów. Celem ataku była infrastruktura energetyczna w miastach Stryj, Bursztyn, Odessa, Dnipro, Zaporoże oraz niektóre cele na wschodzie Ukrainy. Dlaczego mówię o tym tak szczegółowo? 90% wydatków, jakie są związane z naszą obroną powietrzną i przeciwdronową w programie SAN, będzie pochodziło ze środków SAFE, tego wielkiego projektu. 90%. Nikt już nie ma wątpliwości, że jednym z warunków odstraszenia Rosji od ataku na Polskę i inne kraje jest zbudowanie systemu, który będzie uniemożliwiał ataki takie, jakie dzisiaj miały miejsce nad Ukrainą. Mówimy o bezprecedensowych pieniądzach. Ja nie jestem, nie będę niedyskretny. Te pytania się pojawiają, jesteśmy zobowiązani różnymi poufnymi klauzulami z naszymi partnerami zewnętrznymi, ale tak, żeby mniej więcej obraz był jasny, pożyczka koreańska to jest prawie dwukrotnie wyższe oprocentowanie. Nie będę mówił w konkretach i szczegółach, ale to daje tylko wyobrażenie i nie narzekamy, nie o to chodzi, tylko daje wyobrażenie, jak korzystne są warunki, jakie my dzisiaj mamy w programie SAFE. Chcę, żeby w takim konkretnym obrazie wiedzieli Państwo, na co szykuje zamach PiS, Konfederację obie i prezydent Nawrocki niestety. Tylko dla samej huty Stalowa Wola z programu SAFE wartość inwestycji przekroczy 20 miliardów złotych. To jest prognoza nie moja, tylko Agencji Uzbrojenia. 20 miliardów złotych dla jednej huty w Stalowej Woli. Jak wiecie, to jest miejsce, gdzie produkujemy rzeczy, z których naprawdę możemy być dumni. To są kraby, to są borsuki, to są raki. Już cały świat jest zainteresowany tym, żeby też od nas to kupować, więc mówimy o wielkiej inwestycji, która będzie służyła, jeśli oczywiście prawica i prezydent zrozumieją, na co robią zamach. Będzie służyła polskiej gospodarce, polskiej obronności, możliwościom eksportu polskiego uzbrojenia. Mówimy o innych miastach też.
Takich jak Tarnów, Czernica, Skarżysko-Kamienna, Pionki, Bydgoszcz, Radom, Gdynia, Sanok, Laskowice, Konieczki koło Częstochowy. Ja wymieniam tylko naprawdę część z tych miejscowości, gdzie trafić mają miliardy złotych z tytułu programu SAFE. Ten zamach na Stalową Wolę jest tym bardziej paskudny, bo jak wiecie, w sobotę jeszcze zamierzają tam robić swoje konwencje partyjne. Dokładnie w tym samym czasie, kiedy robią zamach na te 20 miliardów złotych. Bardzo trudno mi zrozumieć, ja właściwie nie jestem w stanie zrozumieć, czym się kierują ci, którzy podejmują w tej chwili decyzję o próbie zablokowania tych pieniędzy. My i tak, jak patrzę na pana premiera Kosiniaka-Kamysza, panią minister Majszczyk, która dzisiaj reprezentuje Ministerstwo Finansów i na nas wszystkich, my i tak znajdziemy sposoby. Nawet jak będą blokować, nawet jak będą wetować. I tak znajdziemy sposoby, żeby przynajmniej część tych środków uratować. Ale to będzie kosztowało czasu i to trochę będzie kosztowało też niepotrzebnie pieniędzy, nerwów. Ja rozumiem jakieś obsesje antyrządowe, znaczy rozumiem. Być może to jest powodem, dla którego chcą zablokować ten wielki program. Może wśród nich są lobbyści, którzy działają na rzecz innych państw czy innych firm. Tak to też czasami wygląda, ale nie ma żadnego usprawiedliwienia. Nic nie jest w stanie usprawiedliwić działania, które w konsekwencji może oznaczać utratę, powtórzę jeszcze raz, 20 miliardów złotych tylko dla jednego zakładu, jakim jest Huta Stalowa Wola. Więc zastanówcie się, tu zwracam się i do prezydenta Nawrockiego i jego ludzi, i do liderów politycznych PiSu i Konfederacji, zastanówcie się, czy naprawdę chcecie uderzyć w samo serce Polski w sytuacji, kiedy za granicą jest tak okrutna wojna, o jakiej przed chwilą mówiłem. Nikt wam tego nie wybaczy i naprawdę nikomu łaski nie robicie, pomagając rząd w realizacji tego programu.